Cześć, witajcie na kanale XKubix_play.
Cześć, witajcie na kanale XKubix Play.
A teraz w tym momencie nagrywamy yy, skoki po raz yy, wielok, po raz nie, prawie cały dzień na tym zeszło, no ale może coś z tego wyjdzie.
Po raz milionowy raz.
A teraz Kuba pokaże wam coś superowego i na końcu czeka go fajna niespodzianka.
Jaka? Powiedz!
Żadna! Go!
A! Ale mnie coś zawalało, czekaj. Muszę do nich pójść i zapytać.
Drzwi są zamknięte, kolego. A teraz do ściany i na to. A więc widzicie, Kuba zemdlał, dostał lanie ode mnie, bo pod ostatnimi filmami nie zostawił ani subika, ani dzwoneczka, ani nawet łapki w górę. To jest przecież skandal. No ale trudno, wy musicie zrobić to za niego. A my teraz się z wami żegnamy. Nara!